O nie, znowu muszka owocówka. Jest dobrze.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Okej.
I'm a real girl.
Okay. Tak powinno być. Welcome. No hej. Ju, ej, patrzcie, jaka fajna kaseta, taka zielona.
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Ja nie wiem, co ja tu robię, nie wiem, czy to jest warte tego. Kolorki na ciuchci? Zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony, róż... Kurwa, zapomniałam. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony? Ale to jest różowy. Żół... Kurwa! Zielony, różowy, żółty, czerwony. O, ten drugi różowy. O, mam nową kasetę. Czemu nie? O, otworzyli mi. O, chodź. Będziesz mnie wspierać, czy ci się to podoba, czy nie. I to jest trudniejsze niż myślałam. Mam taki kolor. O, hej! Mogę cię uderzyć? Klik! Ej, co się dzieje? Ej, a tu jest jakiś przycisk. A! Mogę? Nie jest zły. Ja zamknę lepiej w razie czego. Nie chować się za drzwiami, żeby przestraszyć ktośa jakiegoś. Pier... O, jak trzęsie! Okej. Kliknij to tam. Nie mogę. Kurwa, co się stało z tymi drzwiami? O, mogę to nacisnąć? Uuu, ale mi świeci! Mogę? Uuu. Hagi, zamknęły się drzwi tu! Otwieraj drzwi, ty szmaciarzu! Po co je zamykałam? Bo nie chciałam, żeby wszedł! A teraz tam to na zawsze umrę, to z głodu, kurwa mać! Hagi! Przestań mi drzwi prześladować! Zepsułaś grę, bo drzwi za sobą zamknęłaś. <laughs> Ale serio? <laughs> O, ej, a jak kliknę load game, to skąd mnie wczyta? Gdzie ja jestem? Ej, drzwi są otwarte! Łatwo. Tu są niepokojąco uchylone drzwi, ale to nie szkodzi. My pójdziemy do piekła. Świetny pomysł. Jednak nie pójdziemy. Mmm, ale ładny korytarz, taki nie za krótki. O, trzeba przerwy robić! Albo hamulce. Na pewno o hamulce chodzi. Ja muszę ewidentnie jakoś... Co ja z tym zrobiłam? Ten też wezmę. I ten też wezmę. Aha, nie dosięgam. Nie wiem.
Prawy przycisk myszki to ta, a lewy to, to ta. I teraz macnąć? Wow, kurwa, to jedzie! Czuję się jak na rollercoasterze. Uuu, uuu. Nie chcesz tego robić. Chyba jednak chcę. Nobody lives with... O, mogę dostać zabawkę? Puja. Nie chcą mi dać zabawki, chamy. Easy. Tak. A! Spider-Man! Spider-Man! Tu, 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 tu! Spider-Man! Czemu ja stamtąd spadłam? <laughs> Hmm. Ała, i to boli jeszcze na dodatek. Kurwa, ja cierpię! Ej, ja mam plan! Kurwa. Stąd można dosięgnąć. I co teraz? Starczy mi kabelka? O kurwa, starczył mi. <laughs> Gdzie to bzyczy? Aha, okej. Kurwa! Już miałam mówić, że się zjebało. Okej, fantastycznie, a więc działa. Co teraz? O, części lecą. Ludzika stworzę? O, będę mieć przyjaciela. To pszczółka jakaś taka. A to jest jednak kotek. <gasps> Jezus, już myślałam, że to go przetnie. I to jedzie. Yy, o. Okej. O nie, teraz idziemy do piekła chyba. Nie, jednak nie. O! Ej, czemu ty tak za mną chodzisz? Spierdalaj! Ej, nie, puść mnie, puść mnie! Kur... Ała, aż mnie skurcz chyba złapał tu. It's too early to die. O. Wstawaj, zesrałaś się, tak powinni napisać. Nara, frajerze. Easy! O kurwa, co ty tu robisz? Don't? Ale kiedy ja idę tędy? Ja pierdolę, ja nie wiem, gdzie ja jestem! Jesteś niepokojący trochę, wiesz? Niepokojący, kurwa! U. No tędy nie przejdziesz, nie? No, nie przeszedł. Debil. O, kurwa! A! Gdzie ja jestem? Otwieraj to do chuja! <laughs> Ja już nie chcę biec! Ej, bo to jedzie, przestań jechać! O kurwa, gdzie ja jestem? I słyszę niepokojące dźwięki. Ja pierdolę! <laughs> A. Dobra, okej. Spokojnie, ja lubię robić kilometry, to jest moja pasja. Pojebałem się. Ej, utknęłam tam gdzieś, kurwa mać! Noga mi się zaklinowała. Słyszeliście o tej babce w Chinach, którą wciągnęły schody ruchome? Mnie taśma wciągnęła. Okej, jeszcze raz. Teraz się musi udać. O! Pociągnęła się, widzowie! O, ej, tam miałam iść. Tam był cel. Mamy to! Nie umarliśmy. Szósty raz chyba. U, kaseta.
We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not.
Ale tłukło.
End of.
Ej! End of what? Tak się nie przerywa w połowie zdania, no. Ja teraz mnie ciekawi, no mów. Nie znoszę tych ludzi, którzy tak robią. Mówią, mówią i potem albo jednak ci nie powiem, rozmyśliłam się, kurwa. To na chuj mi całą historię opowiadasz, no. Pluję ci do ryżu. No, stop, go back, run, danger. E, wygląda, jakbym miała tu wejść. Ej, całkiem przytulnie, muszę powiedzieć. Podoba mi się tu. Tam jest pewnie burdel. O nie, muszę iść do burdelu jednak. O, to ona. Najmądrzejsza lalka. Jest just like you. Albo other girls. Jakoś tak mówiła. Wstawaj, stara. Wychodzisz stąd. Mm. Ej, chyba jednak... Wychodzisz? Totalnie otworzyłam, no. I to tyle? Ale łatwo.
She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Czemu oni mówią o Poppy, jak postacią jest potem ten zielony Huggy? Zielony, a nie niebieski? Powiedziałam zielony? <laughs> Ej, bo mi się zawsze zielony z niebieskim myli. <laughs> I tak jakby ktoś mi kiedyś źle kolorów nauczył.
Were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just two ninety-nine a person.
Jakby ktoś mi kiedyś powiedział, że zielony niebieski, niebieski to zielony i teraz mam problem, żeby się przystawić.
An entire hour and the most magical toy.
<laughs> A, a z fioletowym to głupia akcja. <laughs>